Dziś pozwól się całkowicie przemienić przez pełną miłości opiekę Matki Bożej, która w tej samej chwili rozpościera swój płaszcz nad Twoim domem, Twoją rodziną i wszystkim, co niepokoi Twoje serce. Kiedy ofiarujesz swój dzień Maryi, coś zmienia się wokół Ciebie. Pokój zaczyna wypełniać miejsca, gdzie wcześniej była niepewność. Nadzieja znów zaczyna oddychać w Twoim wnętrzu, a uzdrowienie dotyka obszarów Twojego życia, które wydawały się zapomniane. Ta modlitwa została przygotowana, abyś mógł powierzyć swoje lęki, prośby i marzenia w ręce Najświętszej Matki, wierząc, że ona już wstawia się za cudami, odnową i ochroną nad Twoim domem. Poświęć kilka chwil, aby uciszyć duszę i pozwolić, by jej obecność oświetliła Twoją drogę. A jeśli ta modlitwa poruszy Twoje serce, pamiętaj, aby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał, aby więcej błogosławieństw mogło docierać do Twojego życia każdego dnia. Teraz módlmy się. O najłaskawsza Matko Boża, Matko Boga i nasza Matko, przychodzę przed Ciebie o świcie z sercem przepełnionym wiarą i nadzieją. Padam do Twoich matczynych stóp, uznając, że jesteś pośredniczką wszystkich łask, tą, która wstawia się za nami przed tronem Najwyższego. W tym nowym dniu, który się rozpoczyna, składam w Twoje błogosławione ręce całe moje życie, moją rodzinę, mój dom i wszystkie moje plany. Wiem, że tam, gdzie jest Twoja matczyna obecność, tam mieszka Boża łaska, pokój przewyższający wszelkie zrozumienie i miłość, która przemienia wszystko. Najświętsza Dziewico, Ty, która jesteś pełna łaski i błogosławiona między niewiastami, spójrz z miłosierdziem na mnie, Twoje dziecko, które tak bardzo potrzebuje Twojej ochrony. Od dawnych czasów niezliczone pokolenia wzywały Cię pod różnymi tytułami. Matko nieustającej pomocy, wspomożycielko wiernych, ucieczko grzeszników, pocieszycielko strapionych. Dziś wzywam Cię jako Matko Najłaskawsza, bo wiem, że Twoja łaska jest obfita i przelewa się na wszystkich, którzy szukają Cię ze szczerością serca. Twoja matczyna dobroć nie zna granic, Twoje współczucie jest nieskończone, a Twoja miłość do nas, Twoich dzieci, jest wieczna jak sam Bóg. Ukochana Matko, spójrz na ten dom, który w tej chwili Tobie poświęcam. Niech stanie się on sanktuarium Twojej obecności, miejscem, gdzie imię Boga jest uwielbiane i gdzie panuje pokój. Błogosław każdy pokój, każde drzwi, każde okno. Niech Twoje matczyne światło oświetli każdy ciemny kąt, rozpraszając wszelką ciemność, wszelkie zło, wszelką negatywną energię, która mogłaby próbować przeniknąć do naszego domu. Rozciągnij nad dachem tego domu swój płaszcz ochronny, aby żadna zła siła nie mogła nas dosięgnąć. Spraw, aby nasz dom był skrawkiem nieba tutaj na ziemi, gdzie miłość, jedność, harmonia i pomyślność rozkwitają obficie.
Matko Boża, Ty, która jesteś matką nas wszystkich, wylej na moją rodzinę swoje najcenniejsze błogosławieństwa. Chroń mojego męża, moją żonę, moje dzieci, moich rodziców, moich braci i siostry, moich dziadków i wszystkich, których kocham. Strzeż ich pod swoim świętym płaszczem w dzień i w nocy. Wyzwól ich od wszelkich niebezpieczeństw widzialnych i niewidzialnych, od wypadków, chorób, sideł nieprzyjaciela i od wszelkiego zła, które mogłoby zagrozić ich życiu. Wstawiaj się za każdym członkiem mojej rodziny, aby wszyscy mogli kroczyć drogami Pana i doświadczyć pełni życia, które przyniósł nam Jezus. Matko Miłosierdzia, błagam Cię za chorych w tym domu i we wszystkich rodzinach. Ty, która stałaś pod krzyżem i poznałaś ból i cierpienie, spójrz z współczuciem na tych, którzy chorują, którzy walczą z chorobami ciała i duszy. Dotknij swoimi matczynymi rękami każdej rany, każdego bólu, każdego niepokoju. Wstawiaj się u Twojego Syna Jezusa, boskiego lekarza, aby wyciągnął swoje uzdrawiające dłonie nad wszystkimi chorymi. Niech Jego odnawiająca łaska dokona cudów uzdrowienia, przywracając zdrowie fizyczne, emocjonalne i duchowe wszystkim, którzy cierpią. Proszę szczególnie za tych, którzy zmagają się z chorobami ciężkimi, przewlekłymi lub nieuleczalnymi. Niech doświadczą uzdrawiającego dotyku Boga i zostaną całkowicie odnowieni. Najłaskawsza Matko, przychodzę także wstawiać się za udręczonych, za strapionych, za tych, którzy noszą ciężkie brzemiona w swoich sercach. Tak wielu Twoich dzieci w tej chwili przechodzi przez uciski, zmaga się z kryzysami finansowymi, bezrobociem, długami, które wydają się nie do spłacenia. Tak wielu cierpi z powodu problemów małżeńskich, separacji, braku miłości i zrozumienia w swoich domach. Tak wielu młodych jest zagubionych, uwikłanych w nałogi, narkotyki i złe towarzystwo. Tak wielu walczy z depresją, lękiem i ranami przeszłości. Ukochana Matko, Ty znasz każdy z tych bólów, ponieważ jesteś matką, a serce matki odczuwa cierpienia swoich dzieci. Dlatego Cię proszę, wstawiaj się za każdą z tych sytuacji. Zanieś wszystkie te potrzeby do serca Twojego Syna Jezusa. Proś Go, aby dokonywał cudów odnowy, uwolnienia i przemiany. Niech małżeństwa zostaną uzdrowione. Niech miłość znów zapanuje w sercach. Niech młodzi odnajdą drogę powrotną do domu. Niech nałogi zostaną złamane. Niech kajdany depresji i lęku zostaną zerwane mocą Ducha Świętego. Niech otworzą się drzwi do pracy. Niech długi zostaną spłacone. Niech Boża pomyślność dotrze do każdego domu. Jesteś potężna, o Maryjo, i nic nie jest niemożliwe, gdy wstawiasz się za nami.
Matko Bożej łaski, proszę również o pokój. Pokój w moim sercu, pokój w moim umyśle, pokój w moim domu, pokój w mojej rodzinie, pokój w moim mieście, pokój w moim narodzie, pokój na całym świecie. Gdzie są konflikty, niech pojawi się pojednanie. Gdzie jest nienawiść, niech zrodzi się miłość. Gdzie są podziały, niech narodzi się jedność. Gdzie jest wojna, niech zwycięży pokój. Ty jesteś królową pokoju i wiemy, że gdzie jest Twoja obecność, tam króluje pokój Chrystusa, ten pokój, którego świat nie potrafi dać ani odebrać. Naucz nas być narzędziami pokoju, siać pokój wszędzie tam, gdzie przechodzimy, budować mosty zamiast murów i wyciągać rękę zamiast ją zamykać. Najświętsza Maryjo, która jesteś Matką Kościoła, umacniaj wiarę wszystkich chrześcijan. W tych trudnych czasach, gdy tak wielu odchodzi od wiary, gdy sekularyzacja postępuje, a wartości chrześcijańskie są nieustannie atakowane, potrzebujemy Twojego matczynego wstawiennictwa. Obudź wiarę, która zasnęła. Rozpal na nowo ogień pierwszej miłości w sercach, które oziębły. Przyprowadź z powrotem do owczarni Chrystusa owce, które się oddaliły. Chroń kapłanów, osoby konsekrowane i misjonarzy. Błogosław Ojca Świętego, papieża i wszystkich biskupów. Niech Kościół będzie zawsze wierny Ewangelii i niech pozostanie światłem dla świata i solą ziemi. Najświętsza Matko, powierzam Ci także moją pracę, moje studia, moje plany i moje marzenia. Niech wszystko, co czynię, będzie na chwałę Boga i dla dobra ludzi. Pomóż mi być uczciwym, prawym, pracowitym i oddanym we wszystkim, co robię. Niech będę błogosławieństwem w życiu tych, z którymi żyję i pracuję. Błogosław pracę moich rąk, abym mógł zapewnić mojej rodzinie godne utrzymanie. Otwieraj drzwi do nowych możliwości, ale daj mi też mądrość, by je rozpoznać i odwagę, by przez nie przejść. Niech Boża pomyślność objawi się w moim życiu nie tylko finansowo, lecz we wszystkich dziedzinach, w zdrowiu, relacjach, pokoju serca i osobistym spełnieniu. Potężna Dziewico, proszę Cię również o ochronę przed wszelkim złem duchowym. Wiemy, że żyjemy w nieustannej duchowej walce, że wróg naszych dusz krąży jak ryczący lew, szukając, kogo mógłby pożreć. Dlatego przyoblecz mnie w zbroję Bożą, okryj mnie swoim płaszczem ochronnym, zetrzyj głowę piekielnego węża pod swoimi niepokalanymi stopami, uwolnij mnie od wszelkiego przekleństwa, od wszelkiego czaru, od wszelkiej zazdrości, od złego spojrzenia i od wszelkiej negatywnej energii, która mogłaby zostać wysłana przeciwko mnie lub mojej rodzinie.
Zniszcz wszelkie dzieła ciemności, wszelkie pakty zła i wszelkie działania złego ducha. Napełnij mój dom światłem Chrystusa, ogniem Ducha Świętego i mocą imienia Jezusa, przed którym zgina się każde kolano na niebie, na ziemi i pod ziemią. Matko Niepokalana, proszę Cię również, abyś oczyściła moje serce z każdego grzechu, z każdego urazu, z każdej przykrości, z każdej urazy i goryczy. Wiem, że dopóki będę przechowywać te rzeczy w sercu, będę blokować swobodny przepływ Bożych błogosławieństw w moim życiu. Pomóż mi przebaczyć tym, którzy mnie zranili, tak jak ja potrzebuję Bożego przebaczenia za moje własne winy. Ulecz rany mojej przeszłości, traumy dzieciństwa, rozczarowania, zdrady i straty. Spraw, abym mógł patrzeć w przyszłość z nadzieją, wiedząc, że Bóg ma wspaniały plan dla mojego życia i że potrafi przemienić nawet najbardziej bolesne doświadczenia w błogosławieństwa. Matko Boża nieustającej łaski, Ty, która ukazałaś się świętej Katarzynie Labouré, rozsypując promienie światła ze swoich dłoni, wylej na mnie i na wszystkich Twoich synów i córki łaski, które płyną z serca Boga. Łaski nawrócenia, uświęcenia, uzdrowienia, uwolnienia, pomyślności, ochrony, mądrości i rozeznania. Niech te łaski całkowicie przemienią moje życie i prowadzą mnie coraz bliżej Boga. Matko dobrej rady, oświeć mój umysł, abym zawsze podejmował właściwe decyzje. Tak często stajemy przed trudnymi wyborami, przed rozdrożami, na których nie wiemy, którą drogę wybrać. W tych chwilach przemawiaj do mojego serca, prowadź mnie i ukazuj mi ścieżkę, którą mam podążać. Uchroń mnie od pochopnych decyzji, podejmowanych pod wpływem emocji lub presji okoliczności. Daj mi dar rozeznania, abym odróżniał to, co pochodzi od Boga, od tego, co nie jest od Niego, abym umiał oddzielić ziarno od plew, rozpoznać głos dobrego pasterza i za nim podążać. Matko Przedziwna, naucz mnie żyć tak, jak Ty żyłaś. Byłaś pierwszą i najdoskonalszą uczennicą Jezusa. Twoje życie było nieustannym tak wobec woli Boga, nawet wtedy, gdy nie rozumiałaś w pełni Jego planów. Zachowywałaś wszystko w swoim sercu, rozważając i ufając. Naucz mnie tej głębokiej wiary, tej niezachwianej ufności i tego całkowitego oddania. Niech i ja potrafię powiedzieć, jak Ty powiedziałaś, niech mi się stanie według Twego słowa. Naucz mnie ufać Bogu nawet wtedy, gdy okoliczności wydają się przeciwne, gdy droga wydaje się ciemna, gdy odpowiedź długo nie nadchodzi. Matko nadziei, gdy wszystko będzie wydawać się stracone, gdy drzwi będą się zamykać, gdy ludzie będą wątpić, a nawet gdy sam będę bliski poddania się, spraw, aby nadzieja pozostała zapalona w moim sercu.
Przypominaj mi, że Bóg jest specjalistą od spraw niemożliwych, że potrafi uczynić nieskończenie więcej niż prosimy lub myślimy. Niech ta nadzieja nie będzie pustą iluzją, lecz mocną i bezpieczną kotwicą dla mojej duszy, opartą na wiernych obietnicach Boga. Matko łaskawa, wstawiaj się za tymi, którzy są daleko od Boga, którzy nie znają miłości Ojca, którzy żyją w ciemnościach grzechu i duchowej nieświadomości. Tak wielu naszych krewnych, przyjaciół, sąsiadów i znajomych nie zna Jezusa i nie doświadczyło Jego przemieniającej miłości. Proś Boga, aby posłał robotników na swoje żniwo, aby dotknął serc tych ludzi i przyciągnął ich do siebie. Niech doświadczą osobistego spotkania z Chrystusem, które przemienia życie, nadaje sens istnieniu i wypełnia pustkę ludzkiego serca. Wierna Dziewico, pomóż mi wytrwać na drodze wiary, abym nie zniechęcał się wobec trudności, nie dał się uwieść pokusom świata, nie porzucił modlitwy i życia sakramentalnego. Umacniaj mnie w chwilach słabości, podnoś mnie, gdy upadam na duchu i pocieszaj mnie w chwilach smutku. Niech pozostanę wierny Bogu i Jego Kościołowi aż do końca mojego ziemskiego życia. Matko Boga i Matko nasza, wiem, że nie jestem sam na tej drodze. Idziesz ze mną tak, jak szłaś z Jezusem aż na Kalwarię. Towarzyszysz mi w każdym kroku, w każdej radości, w każdym bólu, w każdym zwycięstwie i w każdej porażce. Twoja matczyna obecność mnie pociesza i umacnia. Dlatego nie lękam się przyszłości, nie rozpaczam wobec wyzwań i nie pozwalam, by przeciwności mnie przygniotły. Wiem, że dzięki Twojemu potężnemu wstawiennictwu i dzięki łasce Bożej mogę wszystko w tym, który mnie umacnia. Najświętsza Matko Boża łaskawa, ufam, że dziś, w tej samej chwili, gdy wznoszę do Ciebie tę modlitwę, wstawiasz się za mną i za wszystkimi Twoimi dziećmi, które Cię wzywają. Ufam, że Bóg słucha naszych próśb i że w swoim doskonałym czasie, który zawsze jest najlepszym czasem, odpowie na nasze modlitwy zgodnie ze swoją świętą wolą. On będzie czynił cuda, dokonywał uzdrowień, przynosił odnowę i udzielał zwycięstw, ponieważ jest Bogiem Ojcem pełnym miłości, który troszczy się o każde ze swoich dzieci z nieskończoną czułością. Niech w tym dniu, który się rozpoczyna i przez wszystkie dni mojego życia, doświadczam Twojej matczynej ochrony, Twojego potężnego wstawiennictwa i obfitych błogosławieństw Boga. Niech cuda dokonują się w moim domu, niech objawi się uzdrowienie, niech odnowa będzie pełna. Niech imię Pana będzie uwielbione przez znaki i cuda, które uczyni w moim życiu i w życiu wszystkich tych, za których się wstawiam.
Dziękuję Ci, ukochana Matko, za wszystko, co już dla mnie uczyniłaś i za wszystko, co jeszcze uczynisz. Dziękuję za to, że nigdy mnie nie opuszczasz, że zawsze mnie przyjmujesz, gdy Cię szukam i że nieustannie wstawiasz się za mną, nawet gdy ja zapominam o Tobie. Jestem wdzięczny za Twoją matczyną miłość, która nigdy nie zawodzi, nigdy się nie poddaje i nigdy się mną nie męczy. O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Matko Boża łaskawa, módl się za nami. Matko Boża, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Ucieczko grzeszników, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Niech tak się stanie. Amen.